Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii Hardcore. W tym odcinku nie mam jakiegoś takiego celu konkretnego. Znaczy, naszym celem to jest po prostu przygotowanie się, bo w następnym odcinku idziemy na smoka. Potem już po elytrę, a potem będziemy robić farmę guardianów. Mamy pałeczki, bo byłem w netherze i chciałabym wam pokazać, co zrobiłem. Zbudowałem takie dosyć brzydkie pomieszczenie, nie wiem, czy chcę wam to pokazać, ale zobaczcie sami. Tam. <laughs> Jest tak brzydkie, <laughs> że mi oczy bolą, jak na to patrzę. Ale no, przyda nam się jakieś pomieszczonko takie, gdzie byśmy byli bezpieczni, osadnicy by byli bezpieczni. Tutaj nie będzie osadników, sobie takich dwóch wprowadziłem. Tutaj tak po bokach wydajność 5 i niezniszczalność 3. Na końcu mamy też akwarium. A wiecie co? Zobaczymy, czy z tym to nie będzie nam tak lagować. Bo oby nie, oby nie. Bo tutaj ta woda tak ładnie wygląda. I mi się ten tupak podoba nawet. Dobra, idziemy na górę. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to więcej złotych jabłuszek. Mam do tego celu złoto. Złote jabłuszka. Mam więcej złota. Sorry, że słychać zombiaka, ale mi się gdzieś tam zrespił. Tam sobie siedzi, kampi sobie. No wiecie, jak to z zombiakami jest. Jabłuszka gdzieś tutaj miałem, bo tradowałem się z osadnikiem. Mam marchewki złote zresztą. Powinien mieć gdzieś jabłuszka. Więcej marchewek. Aha, jeszcze mam netherite'owe spodenki i kilof. Trochę się pozmieniało, trochę grałem. Trochę sporo. Ale tutaj nic nie robiłem z tym, z tym też nie, z tym też nie, z tym też nie. Bardziej robiłem tą bazę, ale wykopanie tego pomieszczenia słabym kilofem, bo już tamtego nie używam, tylko wydajność 2, to była po prostu taka męczarnia. No i spadłem. Dobra. A to była taka męczarnia, no. Męczące to było kopanie tego, kopałem chyba 2 godziny. Dobra, jak nie ma jabłuszek, to po prostu się wymienię, bo nie chce mi się teraz szukać. Sobie kupię jabłuszka, złote marchewki. Diamenty się kończą, będę musiał pójść do kopalni. Aha, i mam jeszcze konduita. Dokończyłem. Tadam. Gdzie są emeraldy? <laughs> Już emeraldów nawet nie mam. Smutne. Trochę żwiru, bo byłem w netherze, kopałem netherite. Słaby mieczyk zrobiłem przypadkowo, ale Dobra, jest tego, co mam kupić. Idę kupić. Idę na deale, dealowanko. Sprzedamy zaraz też żelazo. Będę chciał mieć więcej osadników z żelaza do sprzedawania. A to jest głośno, zaczekajcie. <laughs> Bo to jest tak głośno. To jest głośno. Dobra, lepiej bez tego. Tutaj mamy typeczka. Najpierw chciałbym kupić tak tyle jabłuszek. Potem chciałbym sobie kupić dużo złotych marchewek. Dziękuję. I mi się łopata trochę naprawiła, fajnie. A jak wychodzę, to jest bardzo proste, po prostu tak. A. Tu skaczę, dokładnie nie tak, tylko tak. I zamykam. Jest wszystko git. Dobra, jabłuszka mamy chyba ogarnięte. Tylko trzeba jeszcze skraftować. Już nie mogę doczekać, aż zrobimy farmę guardianów. Pół, 24 złote jabłka. Ładnie. I to jeszcze bez żadnych farem. Złota. Sprzedajmy jeszcze... O, lag. Sprzedajmy jeszcze żelazo. Nie, już nie chcę. Chciałbym też sobie ogarnąć dzisiaj łuk. Chociaż nie wiem, czy mam strzały. Znaczy, nie strzały, tylko nici. O, mam 3, idealnie tam. Widzę. Tak, bo ale będzie fajnie, jak pójdziemy na smoczka, będziemy mieli potem elytrę, oby się udało. Oby było albo nieskończoność napisane, albo moc. Słabo. Ale ja mam pecha zawsze, więc... Ale ten kilof to wcale nie jest kilof z tamtego drugiego kilofa, tylko nowy zrobiłem. Kompletnie od nowa kilof. Tamten jest gdzieś, nie wiem gdzie. Gdzie tamten jest. Tamten jest chyba o tu. Tak, tutaj jest, a ja mam nowy. Sobie zrobiłem. A twierdza była tak daleko. No też, że wy sobie nie zdajecie z tego sprawy. Dobra, ja na razie będę chyba się wymieniać. A nie chcę was mówić. Aha, jeszcze dużo tego szkła kupuję. Bo chcę mieć dużo szkła, ponieważ potrzebuję do tego, bo ja zrobię taką, tak mi się, taki mam fajny pomysł, bo ja obejrzałem dużo poradników, jeżeli chodzi o farmę guardianów i przez to mogę zrobić już własną, kompletnie z głowy i myślę, że będzie fajnie. A wełny mamy tyle obecnie. <laughs> Trochę. Więc farma bardzo wydajna, a tak w ogóle statystyki, czas gry, no 2 dni niedługo.
A nożyce jak tam się mają, no to mogę wam zresztą pokazać. Jest, no, dobrze się mają, a poza tym są tak tanie, że jeszcze mam farmę żelaza, to czego chcieć więcej? <laughs> Nic. A poza tym już farma villagerów mi nie będzie nigdy potrzebna, bo jest tyle ich tam. Zrobię przy okazji więcej, albo później. Na razie się zajmijmy ważnymi sprawami. Mam dobry pomysł. Mamy ten gravel tutaj, zróbmy dużo strzał. Będziemy kopać szczęściem 3. Trochę tych strzał. Na smoczka się przyda. <laughs> Smutne. So sad. Zombiaczek. Tam był zombiaczek. A masz. A masz. A masz. 8. No dobra, może być 8. Nie mamy pewnie piór, nie? Nie powinienem mieć. Kurczę, przydałaby się farma tych. Mam łuk poza tym. O, bo ja mam tutaj łuki, zapomniałem. Jak jestem głupi. Przecież ja łowiłem ryby. Tu mam łuki. Tutaj powinienem mieć dosyć sporo tych łuków. No właśnie, tu mamy na przykład taki super łuk, naprawę mamy. I nieskończoność, super. Teraz to połączyć i będzie super. Tylko jakby to połączyć? Kowadełko moje już się, które się rozwala. Najpierw to bym połączył z nieskończonością. Ale to by był kozak łuk. Dobra, robimy go. Bez mendingu. A z mendingiem połączę? Będzie. Ale bez płomienia czy... Nie, taki może być. To wbijam 9 level. Na handlu oczywiście. I widzę się z wami, jak będę miał 9 levelek. Albo teraz może. I? A może szósty to zaczeka, bo ja jestem głupi. Albo nie. Dobra, to widzę się z wami, jak to wbiję. Nie rozumiem jednej rzeczy. Po co ja w ogóle szłem tam do tej... Tam daleko, tam te 3000 kratek, skoro tu jest tyle żwiru. Tu wszędzie mogłem sobie tyle tego wykopać. A to fajnie nawet, będę miał dużo żwiru tutaj. Sobie wypiję jakieś miksturki. Albo... Nie, to nie trzeba nawet miksturek, mam przecież tego. Przewodnie mam. Zabijesz się z twojej własnej broni. Brawo. Celność 100%.
Okej, mamy 9. poziom. Przed chwilą sobie wbiłem. Dobra, do tego kowadła dawaj mnie. To, a te kowadło przetrwało od początku tego świata, przetrwało to kowadło, by teraz się nie zniszczyło. Nie, nie chcę nic nazywać. Jest, te kowadło teraz bierzemy. A on jest dopiero uszkodzony, a nie jakiś mocno uszkodzony. To dobrze, to jeszcze sobie trochę pożyję. Niestety ja mam takiego pecha, mogę wam zresztą pokazać, jakiego ja mam pecha do mieczy. Patrzcie, miecz ostrość 3, odrzut 2, super. Tu brak. Ostrość, niezniszczalność 3, odrzut 2, same odrzuty ja mam. Takiego mam pecha. Tutaj mam ostrość, niezniszczalność, tam też szajs. Tutaj 3. Odrzut 2, ostrość 3, odrzut 2, pogromca nieumarłych. I to wszystko było na 30 poziomie zaklęcia, nie? Więc zrezygnowałem z miecza, walę trójzębem. On ma aż 9 do obrażeń, więc taką krówkę to powinien mieć zresztą na hit. Nie no, krówki to nie. Ale taką kurę ma na hita. No zresztą krówkę jak się podskoczy, to też ma na hita. Więc wiecie, no spoko jest trójząb w Minecrafcie, tylko może trochę za mocny. Tak mi się trochę wydaje, że jest za mocny trójząb. Ale to tylko... No nie wiem nawet. Bo czasami trójząb tak trudno wydropić. Ja mam akurat 2 i to bez żadnego lootingu. Po prostu sobie dropnąłem. I to wszystko. S. To wszystko w temacie. Spróbuję teraz z wyrzuceniem wiadra. Challenge. Nie uda mi się. Wiem. To jest bardzo trudne i jeszcze jak nagrywam. Mi się to dużo razy nawet udało, ale z nagrywaniem to jeszcze nigdy. Nie. Nie, to mi się nie uda. Wiecie co, ludzie, ja idę teraz odpalać piecyki. Niech się dzieje co chce. Ja tam muszę sobie naprawić łuk. Łuk. Więc... Ostrzały! O, super. Będę do łuku. <laughs> Odpalamy piecyki. Niech się dzieje co ma się dziać, ja tam odpalam piecyki, jest S. I teraz jedyne co mam robić, to czekać. A wiecie co? Jak gdy będziemy tak czekać, to jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Bo ja już mniej więcej się orientuję, bo wam nie pokazywałem, bo przypadkowo w oceanie znalazłem Stronghold, bo w oceanie po prostu sobie tam był, bo płynąłem na odcinku, ale już nie pokazywałem, a poza tym chyba to nagranie mi się nawet usunęło, nie wiem. Ale tam jest.
Szkiełko odłożę. I mam 8 tych różdżek. Gdzie ja je mam w ogóle? Gdzieś tu je miałem. To jest bardzo ważne, bo żeby ja je zdobyć, to musiałem przez 2 godziny się udawać do twierdzy, potem pół godziny wracać stamtąd. Wracać to zawsze szybciej, bo znasz drogę już. A tak to nie znałem drogi, nawet nie wiedziałem, w którą stronę iść. Nic nie wiedziałem. Po prostu szukałem. Znalazłem chyba z jakieś 1500 kratek od portalu naszego, więc słabo. Będzie trzeba tam zrobić portal i będziemy mogli nawet sobie fajną bazę zrobić. Ale kurczę, gdzie ja to mam? Te różdżki. Dobra, okazało się, że były tutaj. Bierzemy jedną. Bierzemy 5 kamieni, nie, 3 kamienia. I tak. Potrzebowałbym więcej M-sów. MZ. Są Ms. Ms. Nie mam już chyba więcej. 33 tylko. To jest niemożliwe. O, tu jeszcze jest tak. Tu 0. I tutaj już nic nie ma. Dobra, jest taka sprawa. Jak mamy to... Nie zrobię tego super. Bo nie ma chyba tego nigdzie w skrzynkach, nie? Jak mam, to jestem kretynem i będę musiał... Nie wiem, co będę musiał. Będę zły, po prostu będę bardzo zły. Jak się okaże, że mam statyw alchemiczny, a zrobiłem nowy. I chciałbym, żeby tutaj był jakiś wolny osadnik bez pracy, którego nie ma. Trzeba zrobić eksperyment, który nazywa się Ile osadników wyjdzie stąd. Trochę ich tutaj jest, się namnożyli. Więc już wiecie, dlaczego mówię, że więcej osadników, już tą farmę mogę potem zniszczyć. Dlaczego nie chcę większej ilości osadników. No to widać. Ale tutaj są takie lagi. Krowy, osadnicy, dobra, wychodzą. Szybko, jeden, tylko jeden. Super. Teraz zamykać. Kurczę, no. Cały czas tam nowe wpadają. To postawię, postawię. A, szybko. <laughs> Nie. Tłok. Wszyscy chcą na wolność, ale nikt już nie wyjdzie na wolność. Ja chciałem jednego, nie 1000. Dobra, jest. Uff, udało się.
Czterech wyszło czy ilu? Nie wiem nawet. Tu jest tak głośno, że... Tyle powiem. Tyle powiem Minecraft, już mi tam nie stękajcie. I biorę łódkę, której nie mam. Oczywiście, że nie mam łódki. Gdzieś tu jest na pewno. Jest. Ja chcę tylko tak tymczasowego jednego osadniczka. Super. Pora niech ktoś weźmie pracę stąd. Dobra, nawet nie musicie być w tym. Dawaj mi to. W łódce nie musicie być. Niech ktoś po prostu weźmie stąd pracę i będzie git. Ty weź. Ty jesteś mądrym człowiekiem. Ty dasz mi ender perły, prawda? Nie. Ty jesteś mądrym człowiekiem, prawda? Ty dasz mi perły. Ale z ciebie mądry człowiek. Chodź tutaj. Dostaniesz bardzo dobrą pracę, tylko musisz to stuknąć. Tłumaczenie osadnikowi. O, bierz to! A, nie wierzę. Wszystko rozwalam tym super kilofem. A nie nagrywałem, jak zdobywałem różne rzeczy, dlatego, bo to by trwało, by trzeba było zrobić jakiegoś 5-godzinnego live'a. <laughs> O nie, i go walnąłem, teraz będzie mi drożej sprzedawał. Dobra, to widzę się z wami jak ktoś wreszcie zmądrzeje z nich. Kurde no. Nikt nie chce tej pracy wziąć, a ja mu tyle bym zapłacił. Tyle bym zapłacił po prostu. <clears throat> Brzydko, brzydko. Gdzie to jest? Tu jest. Brzydko, brzydko. Dobra, tego dnia minecraftowego się nie udało, idziemy spać. Zdobędziemy jeszcze tylko te perły i to wszystko. To już będę prawie gotowy na smoczka. Jakie interakcje, o co chodzi? Czy ja kliknąłem? Dobra, nie będę klikać, bo zaraz zatrzymam nagrywanie. Nie wiem, co o tej grze myśleć. Zjem sobie te marchewki. I zobaczmy, czy ten koleś, którego tutaj zamurowałem, zaczął pracować i wreszcie zmądrzał. Nie, niestety. Smutne. Smutne to. A ty? Widzę, jaki ty jesteś inteligentny. Stań i weź pracę. Czy ktoś już wziął gdzieś stamtąd i wy nie możecie już. Dobra, wyłaź, jesteś dzbanem. Też zresztą jesteście dzbanami.
Wszystko tu poniszczę, bo mam za szybką łopatę. Za szybką. Ewidentnie za szybką. Tak, tak, tak. Dobra. No weź to, błagam cię. Już nie wiem. Dobra, typeczku, mam dla ciebie inną ofertę. Super, że tu wlazłeś. Zejdę z tobą tam na dół, tam już nikt nie będzie ci przeszkadzał w wziąciu pracy. Dokładnie tak. A teraz powinien tam wpaść. Nie. Trochę do tyłu. Teraz. Jeszcze trochę do tyłu. Teraz. Teraz powinien tam wpaść, jak mam szczęście. Jak to, jak ja, to nigdy nie ma szczęścia. Dobra, wchodź tam. Super. Wejdziesz tam. Wierzę w ciebie. Janusz. Wchodź tam. Jest. Jest Janusz. Brawo. Chodź tutaj. Weź tą pracę. Chodź tu. Jest! Dobra. Teraz musimy go tylko zupgrade'ować. Trochę expa wleci. Dawaj perły, Janusz. Dawaj perły. Dawaj perły. Dawaj perły. Muszą być perły. Miel to, miel to. I przemielił. Dobra, musimy teraz to zupgrade'ować. Super. I zobaczmy, czy ma perły. Dobra, zmieniło się. Wierzę w ciebie, Janusz. Jest! Perełki! Super, 12 mi wystarczy, bo ja wiem tam... Nie zaglądałem do środka, ale wiem, gdzie to jest. Super, Janusz. Co z tego, że mi zdradziłeś? Ja mam to gdzieś już. Sprzedałeś mi perły, teraz możesz zginąć nawet. A co teraz? O, te mikstury są fajne. Na expika. Na przykład mogę sobie naprawić na przykład ten łuk. Patrzcie. Czemu się nie naprawia? Czemu on nie ma mendingu? Dobra, mending mi jest zbędny. Sobie mogę naprawić ten łuk innym łukiem. No to samo wyjdzie. Tylko żeby te kowadło się nie roztrzaskało. Bo... Jest, nie roztrzaskało się. Uff, kowadło. Jest jakie uszkodzone. Dobra, jest git. Mam łuk. Ogarnęliśmy sobie łuk. Złote jabłuszka, perełki.
Co jeszcze ogarnęliśmy? Chyba zresztą nic. Także no chyba to na tyle. <laughs> No, bardzo króciutki odcineczek, ja to wiem. Ale no to musi być trochę krótszy, bo w następnym to pokażę wam całą walkę ze smokiem. Tak. Ty nie będziesz tego widzieć. Nawet ty mnie nie subskrybujesz, patrz. Ty jesteś ty widzu, ty mnie nie subskrybujesz. Ten, kto mnie nie subskrybuje, tak skończy. Będziesz... To nagle przez okno wleci trójząb i zniszczy ci komputer. Jak mnie nie zasubskrybujesz, więc lepiej subskrybuj. A! Uciekamy! <sighs> Widzu, czemu ty chciałeś to zrobić? Widzu, powiedz mi czemu. <laughs> Dobra, ja przez swoje głupoty prawie zginąłem, także do zobaczenia. Pamiętajcie, pamiętajcie o tym. Do zobaczenia, do kolejnego. A! My tak może klepać, no i pa pa. Pa.